Rozpoczynało się to koło godziny dziewiątej telefonem od pana dyrektora na stanowisko kierowania z wykorzystaniem telefonu alarmowego, który poinformował o tym zdarzeniu. Obecność tutaj policyjnych antyterrorystów, którzy zajmują się neutralizacją urządzeń wybuchowych, właśnie wynika z tego, że w obrębie szkoły został ujawniony ładunek wybuchowy. Po tym, jak zostało zrealizowane zabezpieczenie, nastąpiło, nastąpiła ewakuacja skryta dzieci i personelu szkoły z terenu klas. Po tym, jak terroryści zajęli jedną salę na określonym poziomie, tak? Ten poziom jest traktowany jako poziom zero, czyli poziom o najwyższym stopniu zagrożenia. Ten poziom jest izolowany, on jest ewakuowany w określony sposób. Oczywiście no, ta reszta, ta reszta poziomów i, i osoby, które w, w nich przebywają, też są ewakuowane. To wszystko jest jak gdyby poukładane w sensowny scenariusz.
Te ćwiczenia e, chcieliśmy jak najbardziej urealnić, e, dlatego też e, właśnie te zachowania ludzkie mają istotne znaczenie, bo e, celem ćwiczeń jest sprawdzenie, jak w rzeczywistości by to wyglądało, także i właśnie pewne zachowania ludzi, po to są negocjatorzy, psychologowie policyjni, którzy tutaj już działają.
Chcemy też, współpracując ze szkołą, która jako nieliczna z łódzkich szkół ponadgimnazjalnych posiada klasę profilowaną, która przygotowuje do pracy w policji. Chcemy, żeby uczniowie tej szkoły w sposób jasny i oczywisty wiedzieli, jak się zachować w przypadku wystąpienia incydentu zakładniczego.
Jesteśmy służbą wiodącą, jeżeli chodzi o takie zdarzenia kryzysowe jak porwania i przetrzymywania osób. Myślę, że takie zdarzenia, takie ćwiczenia do takich zdarzeń będziemy odbywać nie tylko w samym mieście w Łodzi, ale też również w innych powiatach województwa łódzkiego, gdyż są to zdarzenia o takim charakterze, który wymaga działań na poziomie ogólnowojewódzkim.
Mam nadzieję, że uda nam się wypracować jakiś modelowy schemat postępowania w placówkach oświatowych. Jeżeli tak by się stało, będziemy dążyć do tego, żeby, żeby każdy dyrektor takiej placówki posiadał wiedzę w zakresie, jak ma się zachować on, jak ma się zachować jego personel dydaktyczny, żeby odpowiednio zareagować w, w przypadku wystąpienia takiej sytuacji.